Izabela, co ty znowu tutaj tak oglądasz?
Prezent mam dla ciebie, bo ja lubię wszystko przed świętami, piec ciasta, dawać prezenty i w ogóle.
O, ekstra, co masz?
Ja akurat wiesz co dla ciebie, żeby ci bardziej włosy urosły z przodu, bo taki jesteś trochę łysiejący pan.
Czyli na moje zakola masz coś ciekawego?
Tak, oczywiście, mam dla ciebie.
Pokaż, siadaj, siadaj, pokazuj, siadaj, pokazuj, ja chcę zobaczyć, bo to, to mnie takie rzeczy mnie interesują.
Jezus, siadaj.
Pokaż, opowiadaj.
Dla ciebie tak, e, aktywne serum będzie stymulujące porost włosów.
Do czego? Mam.
Stymulujące porost włosów, no przecież mówię.
Ale we wszystkie, czy w moją łysinkę mam sobie?
Twoją tutaj, ale wiesz, możesz sobie wszędzie tutaj wetrzeć, ale przede wszystkim tu.
Dobra, pokaż, pokaż, to jest fajne.
A przed tym sobie zrobisz peeling trychologiczny do skóry głowy, bo teraz w ogóle jest bardzo ważne, wszyscy dbają zawsze o skórę twarzy, ciała, a o głowę nie.
No właśnie, peeling, bo mnie swędzi.
Więc zaczynamy dbać, Arkadiusz, my, jako pięćdziesięciolatkowie, też o skórę głowy. Ja mam tutaj dla siebie też aktywne serum, peeling będę używała twój. No jak chcesz, to mogę się z tobą też podzielić fajnym balsamem do, do ciała, do suchej skóry.
Dobra, to miał być dla mnie prezent, a nie dla ciebie, a tu widzę reszta dla ciebie. Czyli ja się, ja się załapałem na te dwa.
No bo ale co będziesz, ale co będziesz sobie rzęsy wykręcał taką fajną zalatką? Jeszcze jest ten, jeszcze jest serum, ale to dopiero sobie domówię to serum, bo akurat nie mam. No i fajny szampon. Dobra, jeszcze szampon ci dorzucę też taki.
I to jest mój cały prezent. Zobaczcie, facet zawsze korzysta.
No tak. No a chcesz pomadkę, bo, bo mężczyźni też mogą pomadki e, takie ten.
Nie, no pomadki nie, pomadki nie. Czyli patrzcie, tutaj bardziej te ciemniejsze dla facetów, różowe dla, dla dziewczyn.
Dla kobiet. No i też jest serum do twarzy. Jak chcesz, to sobie możesz też skorzystać. Ale mogę ci też dać szczotkę. Zobacz, jaka fajna do takiego masażu głowy.
Dobra, szczotkę też zawijam, sobie będę masował, ale powiedz mi, czy jest coś takiego, żebym mógł tutaj sobie wmasowywać moje zakola i żeby mi zaczęły rosnąć włosy?
No. No powiedziałam ci już, że to jest ten, że Nachemii, z miłości do siebie.
A co za firma? Nie znam, nie znam.
No ja też dopiero poznaję tą firmę, ale zobaczymy.
Może przetestuję. Ja mam tutaj propozycję dla firmy, wymyślcie coś, żeby mi <laughs> zaczęły włosy rosnąć na moich zakolach na czole, bo każdy chyba facet taki ma problem, nie?
No ale ja myślę, że wiesz, tutaj ten peeling, że jak zaczniesz oczyszczać skórę głowy, bo jest ważne oczyszczanie skóry głowy.
No.
Będziesz stosował peeling, będziesz wcierał serum, to zobaczysz, jaka będzie zmiana.
A jeszcze mam jedno pytanie, a jak jest, są takie okresy, że nieraz włosy wychodzą albo nie wychodzą, to ma to jakiekolwiek znaczenie do używania kosmetyków?
No ale ja nie jestem tutaj specjalistą, więc tutaj myślę, że możesz tutaj do...
Ale może ktoś nam tutaj pomoże i odpowie w komentarzach.
No to może ktoś nam pomoże, można zawsze napisać też do firmy.
Także ja mam dwa pytania. Czy ma, macie coś na moje zakola i co zrobić, jeżeli włosy wypadają albo raz wypadają, raz nie wypadają, czy co wtedy robić?
Albo nie wypadają. <laughs> To już wtedy nic nie rób. To już wtedy nic nie rób. Ale ja mam tutaj dla ciebie, proszę.
Dziękuję.